Jak stworzyć kopię zapasową za pomocą wtyczki? Przechodzimy do zakładki wtyczki, dajemy dodaj wtyczkę, następnie wpisujemy updraft. Powinno nam tutaj znaleźć wtyczkę UpdraftPlus WP Backup and Migration Plugin. Ja już tą wtyczkę mam zainstalowaną, włączoną. Ok, możemy ją sobie tutaj zaktualizować przy okazji. Ok, wtyczka zaktualizowana. Teraz tutaj w kokpicie mamy po lewej stronie takie coś jak UpdraftPlus. I tu mamy kopia zapasowa i przywracanie. Dajemy sobie utwórz kopię i po czasie, ja właśnie będę robił, żeby sobie miejsca na serwerze nie zajmować, po czasie powinno nam wyskoczyć takie coś. Data utworzenia kopii zapasowej oraz dane kopii. Tutaj wszystkie pojedyncze rzeczy robię w osobnych plikach, bo czasami ktoś chce sobie przywrócić tylko motyw, wtyczki czy bazę danych. No i jeżeli coś nam się stanie ze stroną, to wystarczy, że klikamy przywróć i te ustawienia ostatnie zostaną przywrócone. Jeżeli klikniesz sobie tutaj na wysłane na serwer czy motywy, to to będzie można pobrać później sobie na komputer, aby mieć to gdzieś na własnym dysku.